Chcemy w tę pierwszą niedzielę Wielkiego Postu spojrzeć najpierw na miejsce, w którym Pan Bóg nas postawił, w jakiej sytuacji duchowej, w jakich okolicznościach się znajdujemy, a potem chcemy przyjąć światło, które daje nam dobry Bóg, światło Bożego Słowa i światło, które płynie z faktu, że jesteśmy częścią Kościoła Chrystusowego, który przeżywa, przeżywa czas Wielkiego Postu. Zwróćcie uwagę najpierw na ten fragment z listu apostoła Pawła do Rzymian. On, myślę, że bardzo dobrze wskazuje nam pewną duchową sytuację, w której się znajdujemy. Z jednej strony możemy o sobie powiedzieć, że jesteśmy Adamowi. To znaczy nosimy w sobie więź z tym pierwszym Adamem. Możemy powiedzieć, nosimy w sobie to, co nazywamy ludzką naturą. Jesteśmy ludźmi. Każdy i każda z nas może o sobie powiedzieć, jestem człowiekiem. I teraz to bycie człowiekiem, to człowieczeństwo, które na różny sposób się w nas realizuje, ono jest opisane w tym liście do Rzymian jako człowieczeństwo, które nosi w sobie pewne zranienie, nosi w sobie pewien ból, pewne cierpienie i tak mocno żeśmy tutaj w słowie usłyszeli, że oto jest Adam, który został doświadczony, tak możemy powiedzieć, który został wypróbowany, ale to przez niego grzech przyszedł na świat. Kiedy był, możemy powiedzieć, sam jeden, kiedy reprezentował całe człowieczeństwo razem ze swoją Ewą, to w tym momencie próby Słowo mówi, usłyszeliśmy to w, w Księdze Rodzaju, Słowo mówi, że przegrał tę próbę. Słowo mówi, że nie uwierzył Słowu Bożemu. Dał się oszukać, dał się zwieść, jakkolwiek byśmy to nazwali. Ale dla nas jest to o tyle ważne, że to nam pokazuje, że ten jeden, jedyny człowiek, ten reprezentant, w nim było wszystko, tak możemy powiedzieć, wszyscy ludzie w nim. On jest to tym nasieniem, tym ziarnem, z którego wyrastają niejako wszyscy ludzie.
I ten bunt, który w nim był, to nieposłuszeństwo, które wtedy przyszło, zostało przekazane wszystkim tym, którzy byli po nim. I to jest ten punkt wyjścia, w którym my się znajdujemy. Jestem Adamowy. Noszę w sobie cząstkę tamtego Adama. Noszę w sobie tę cząstkę, no potem ona zostaje nazwana grzech pierworodny. Noszę w sobie to wszystko, co z tym jest związane. I to, że zostałem wygoniony z raju. I to, że doświadczyłem, że brat zabił brata. I to, że doświadczyłem, że pod wieżą Babel języki zostały pomieszane. I to, że ocaliłem zwierzęta przez Noego w czasie potopu. Proszę siostry i proszę brata, to wszystko, co mieści się w tych dwunastu, w jedenastu rozdziałach Księgi Rodzaju, tej tak zwanej prehistorii biblijnej, to wszystko jest nasze. To wszystko jest częścią naszego dziedzictwa. To jest nasza cząstka. I to w sobie nosimy, by nie powiedzieć, to w sobie mamy. I teraz jest w tym samym fragmencie, w tym samym liście do Rzymian jest drugi człowiek. Chrystus. Czyli z jednej strony Adamowi, ale z drugiej strony Chrystusowi. I to Chrystusowi, to ci, którzy są obdarowani łaską Boga. To ci, którzy dzięki posłuszeństwu Chrystusa mogą przyjąć to, o czym żeśmy usłyszeli, mogą przyjąć Bożą sprawiedliwość, mogą zostać uczynieni usprawiedliwionymi, takimi, jakimi chce mieć ich Pan Bóg. I teraz Adamowi stajemy się przez naturę. Zupełnie niezależni od nas. Natomiast Chrystusowi, i tutaj mamy to już świadectwo, stajemy się nie w sposób automatyczny. To nie jest tak, że każdy, kto rodzi się na świecie, nagle robi się Chrystusowy.
Tak, moi drodzy, przeprowadziłem sobie takie studium biblijne i zwróciłem uwagę na to, że właściwie, żeby stawać się, stać się Chrystusowym, potrzebne są trzy elementy działania. Potrzebne jest działanie Boga, potrzebne jest działanie drugiego człowieka, potrzebne jest moje działanie. I to działanie drugiego człowieka zamykam w słowie, potrzebne jest działanie Kościoła Chrystusowego. Żebym mógł stać się Chrystusowym, to potrzebne jest to działanie, potrzebne jest to działanie także wspólnoty Kościoła. Czyli nie wystarczy moje osobiste działanie, nie wystarczy samo tylko działanie Pana Boga, potrzebne są te trzy działania razem, razem złączone. Bóg, Kościół, człowiek. Teraz w tym miejscu, moi drodzy, dochodzimy do tego momentu, o którym mówiłem przed liturgią i który dla nas w tym roku jest szczególnie ważny. Bo zadajemy sobie to pytanie, w jaki sposób, co się dzieje, czy jak te trzy podmioty działające, ja, Kościół, człowiek, Bóg, w jaki sposób one mogą zadziałać, żebym ja, człowiek, stał się Chrystusowy. I tu dzisiaj słyszymy słowo chrzest. Już w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu my słyszymy słowo chrzest. Zwróćcie uwagę, że nikt sam sobie chrztu nie może udzielić. Może się człowiek sam ukąpać, nie wiem jakby chciał. Ale potrzebuje drugiego człowieka, który go ochrzci, wypowie formułę chrzcielną. Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To jest dla nas, moi drodzy, ten taki bardzo ważny moment, kiedy sobie to uświadamiamy. I w tym momencie to, co wam mówiłem. Otwieramy sobie swój notatnik wielkopostny, który mamy na pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Tam, zwróćcie uwagę, jest to słowo na dzisiaj specjalnie przygotowane, słowo z katechezy świętego Jana Pawła drugiego. Nagle słyszymy o tym, że ten chrzest nosi w sobie pewną Bożą skuteczność, że ten chrzest jest pewną bramą, dzięki której Bóg może działać w duszy człowieka.
Możemy dalej zobaczyć, że łączy z sobą duszę człowieka z Chrystusem, łączy duszę człowieka z Kościołem. Możemy usłyszeć, że przez ten chrzest człowiek dostępuje udziału w odkupieniu, że jest napełniony nowym życiem, że jest we wspólnocie świętych. Syn człowieka, syn Adama staje się synem Boga. Adamowy staje się Chrystusowy. Kochani, Adamowy staje się Chrystusowy. I dlatego, moi drodzy, że to jest tak fundamentalne, tak ważne wydarzenie, to właśnie dlatego raz do roku przez cały Wielki Post wierzący mają rozważać, pochylać się nad tajemnicą swojego chrztu. Zobaczcie, jak ważne to wydarzenie, jak potrzebne jest to wydarzenie, żeby Adamowy stał się Chrystusowy. I nagle sobie zaczynamy uświadamiać, jak ważnym jest nosić w sobie pewną duchową świadomość. Świadomość tego, że mimo swego obdarowania nie widzę tych duchowych owoców. I nagle sobie uświadamiam, że rodzi się w głowie taka myśl, jakie to są może piękne słowa, ale w życiu to tak nie wychodzi. I wtedy przychodzi do nas druga część dzisiejszej liturgii słowa, przychodzi tekst Ewangelii i możemy sobie uczciwie powiedzieć: kusił Adama i Ewę, udało mu się. Kusił Jezusa, nie udało mu się. To myślicie, że z nas zrezygnuje? Myślicie, że z nas zrezygnuje? I dlatego Słowo nam pokazuje, że ci, co są uczniami, ci, którzy są Chrystusowi, muszą liczyć się z tym, że przychodzi do nich także pokusa.
Że przychodzi do nas, do nich ten moment, w którym zostaje podważona fundamentalna, podstawowa prawda. Czy to prawda, że Bóg powiedział? Na pewno żeście zwrócili uwagę na to, że kiedy przyszedł kusić Jezusa tam na pustyni, to jakie pierwsze słowo? Mam przed sobą otwartą Ewangelię świętego, świętego Mateusza, rozdział czwarty, od wiersza pierwszego do wiersza jedenastego, bo tam się to znajduje. Jaka, jakie jest pierwsza, jaka jest pierwsza pokusa? W wierszu trzecim. Jeżeli jesteś Synem Bożym, rozkaż. Czyli pierwsza pokusa, byśmy powiedzieli, przyszedł, żeby Jezus, żeby Jezus przemienił kamień, kamień w chleb. Ale brat i siostra, który medytuje nad Słowem Boga, który rozważa Słowo Boga, zwraca uwagę na ten początek. Jeśli jesteś Synem Bożym. A co znajdujemy w trzecim rozdziale, w wierszu siedemnastym? Chrzest Jezusa w Jordanie, cytuję. Rozległ się głos z nieba, On jest moim Synem umiłowanym, Jego słuchajcie. Co zrobił zły w tej pokusie? On chciał podważyć Słowo Boga. Słowo Boga, które mówi, że Jezus jest Synem Boga. To on mówi, jeśli jesteś Synem Boga, czyli udowodnij sobie, ty nie jesteś Synem Boga. I to jest, moi drodzy, dzisiaj dla nas uderzenie. To jest to uderzenie, przez które nieprzyjaciel chce, żebyśmy zwątpili w Słowo Boga. Bo jak nie będziemy ufali Biblii, padamy. Dead. Koniec. Bo Adam miał wszystko. Zobaczcie, Adam miał raj, Adam miał Ewę, Adam miał bliskość Pana Boga, Adam miał dostęp do wszystkich owoców, do wszystkiego, czego dusza zapragnie. Wszystko miał. I jednym głupim poległ. Jednym, jednym głupim zakazem. Nie będziesz jadł, no spróbował, no i padł. My nie mamy takich luksusowych warunków jak Adam.
Bo tutaj czasami my możemy doświadczać, że, że mamy wręcz przeciwnie, że, że wszystko wokół nas może uderzać w to, żebyśmy, żeby było nam niesprzy, niesprzyjające, żeby nas odciągnąć od Pana Boga. Tak może być. I dlatego potrzebujemy siebie nawzajem. Dlatego potrzebujemy liturgii. Dlatego potrzebujemy Słowa Bożego. Potrzebujemy ciągle rozważać mękę Jezusa. Po to mamy ten wielki post, żeby go na poważnie przeżyć. Po to potrzebujemy, moi drodzy, tego wielkiego postu, żeby w chwili próby, żeby mieć skąd zaczerpnąć pomoc. Przypomnieć sobie o swoim chrzcie. Ale w tym roku, wybaczcie za powtórzenie ze Środy Popielcowej, ale w tym roku tak bardzo mi zależy, żebyście częścią swojego życia uczynili skład apostolski. Żeby niejako przez to codzienne wypowiadanie, świadome, żeby wyryć na nowo w swoim sercu i umyśle te słowa. Żeby one z nami były wszędzie tam, gdzie pójdziemy. Że gdy przyjdzie jakieś może uderzenie, czy przyjdzie jakaś próba, żebym wiedział, czego mam się uchwycić. Żebym wiedział, w czym ufność położyć. Żebym wiedział, jaki jest Bóg, z którym związałem się na dobre, na niebo i na złe, czyli na walkę, która mnie w drodze do nieba czeka. Moi drodzy, to tylko takie, takie krótkie dzisiaj, takie, takie wprowadzenie, żebyście zobaczyli, co się dzieje. Żebyście zobaczyli, jaka jest przed nami droga. Proszę was o to, byście uwierzyli, że wiem, dokąd chcę razem z wami pójść. Że rzeczywiście ten dar stawania się Chrystusowym, Adam, który staje się Chrystusowym, że to się dokonuje we wspólnocie Kościoła Chrystusowego, że to się dokonuje dzięki daru, który przyjmujemy, jakim jest chrzest. I to, co otrzymujemy w czasie Wielkiego Postu, to jest taka najprawdziwsza pomoc.
Weźcie ten dar, przyjmijcie te dary i za łaską Boga pójdziemy dalej. Za łaską Boga pójdziemy na górę przemienienia. Ale o tym to już, kochani, w przyszłą niedzielę. A chciałbym, żebyśmy ją rzeczywiście przygotowali tym pięknym wyznawaniem składu apostolskiego i osobistą medytacją tych tekstów, które zostawił nam święty Jan Paweł drugi. Amen.